Porsche, bez dachu przez siebie jechać tak jak chudy. Ciągle, tęsknię za czymś, czego nie ma już. I mnie to boli w chuj. I mnie to boli w chuj. O, przez tobą uciekam, gdzie nie ma ludzi. Porsche, bez dachu przez siebie jechać tak jak chudy. Ciągle, tęsknię za czymś, czego nie ma już. Jedyne rzeczy, że to był tylko trap life. Wtedy byłem smart, a wszyscy to zabawne. Jak mówiłem, że jestem z innej planety, to ona chyba była z Marsa, nasza kosmiczna relacja. Do dziś zaczęłem żywności na dworach, tak najpierw kolacja, a potem jest seks. Nie chcę spać, póki mam czas. Jesteś tam, gdzie światła. Nigdzie nic nie troszka. Jesteś tam, chyba już nie, nie. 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 O, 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 o. Nie jestem taki, jak myślisz. O, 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 o. Nie jestem taki, jak wszyscy. O, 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 o. Dziewczyny kochają tych złych. Dziewczyny kochają tych złych. Jesteśmy ciągle na linii. Chodź, pierdol wszystko, dawaj ze mną w moim Porsche. Pojedź ze mną gdzieś tam, gdzie innym kończy się świat. Noc jeszcze długa, inne mają być zazdrosne. Chodź, wszyscy mają patrzeć na nas, chodź. Pierdol wszystko, dawaj ze mną w moim Porsche. Pojedź ze mną gdzieś tam, gdzie innym kończy świat. Jeszcze długa, inne mają być zazdrosne. Nie chcę dziś tu spać, wszyscy mają oczy na nas. Ej.
Teraz ja.
Jestem gdzieś, bo w tym miejscu nie jest mi dobrze. Boli mnie, że nie ma ciebie tu obok mnie. Bo jest pusto i cicho i boją wszyscy. A, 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 a. Dziewczyny kochają blizny, dziewczyny kochają tych złych. Jesteśmy ciągle na linii. Chodź, pierdol wszystko, dawaj ze mną w moim Porsche. Pojedź ze mną gdzieś tam, gdzie innym kończy się świat. Chodź jeszcze długa, inne mają być zazdrosne. Nie chcę dzisiaj pospać, wszyscy mają patrzeć na nas. Chodź, pierdol wszystko, dawaj ze mną w moim Porsche. Pojedź ze mną gdzieś tam, gdzie innym kończy się świat. Jeszcze długa, inne mają być zazdrosne. Nie chcę dzisiaj pospać, wszyscy mają patrzeć na nas.
Dobra, teraz ja mogę.
Chuj.
Kurwa.
Dobra, uwaga.
Czarny na bicie.
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami hejtu tyle fal. Nie mogłabym więcej już siebie dać. Ja wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na... Kurwa.
Ja to że jara.
No.
Dupa jebana.
Kiedyś przebrana za Miley. Tę trasę i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak poczta mailowa. Rzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. No bo na szczycie jestem już. Chodzę od rana. W uśmiechu ubrana, taki mam mood.
Na.
Kolejna zmiana, ja to dżędziara, choć taka
Kolejna zmiana.
Kalifornia.
sama, to mam nowy look.
O, o, o.
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżędziara, choć taka sama, to mam nowy look. Dzisiaj nie czuję się sama, pod stopami mam cały świat, żyję jak Hannah Montana, pasję przyjaciół i dobry vibe. Teraz budzę się z rana, dzwoni telefon, bo dumna jest mama, czekam, aż znajdę swój balans.
Yeah.
Jestem gęsiara i będę to miała. Mimo że czasem było mi ciężko, nie patrzę na te dni, te sytuacje zostaną gdzieś za mną. Na dobre wyszło i lubię te chwile, gdy
Weź mnie wyciągnij stąd, człowieku.
Chuj niech nawija na razie.
rośnie mi tętno. Razem gęsiary trzymają te tempo. Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood.
Wybacz go w kąt.
Kolejna zmiana, ja to dżęsiara, choć taka sama.
Ale on tekst znowu na pamięć, to jest pojebane.
Choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżędziara, choć taka sama, to mam nowy look. Dziękuję.